Siemano, witam Was w ostatniej części Giero Newsów już w tym roku. Z okazji świąt chcielibyśmy Wam złożyć najszczersze życzenia, ale właśnie te pojawią się w dzisiejszym odcinku zamiast newsów. Zobaczcie, co redakcja dla Was przygotowała.
Z okazji Świąt Bożego Narodzenia życzę wszystkim użytkownikom Gieromaniaka tysięcy gieropunktów, wspaniałych gier w przyszłym roku, pod choinką nowego komputera lub konsoli, aby się Wam dobrze żyło, byście nie tylko grali, ale też <laughs> robili coś więcej. Szczęśliwego nowego roku, wesołych świąt, czy Czarny Wilk.
W związku ze zbliżającymi się świętami Bożego Narodzenia chciałbym życzyć użytkownikom portalu Gieromaniak wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, szczęścia, radości, pomyślności. Chciałbym również życzyć wszystkim, aby w nadchodzącym roku nazbierali jeszcze więcej gieropunktów niż dotychczas. Pozdrawiam serdecznie, Greg.
Życzę naszym czytelnikom i całej redakcji gieromaniak.pl wszystkiego najlepszego, dużo szczęścia, pieniędzy i miłości w życiu, aby każdy spędził święta ze swoimi najbliższymi oraz dobrze bawił się w Sylwestra.
Siemanko, cześć i czołem. Kurwa.
Hej, z tej strony JL. Z okazji zbliżającego się nowego roku i świąt Bożego Narodzenia chciałem tu niespodzianka złożyć Wam życzenia, aby wszystkie gry porażały swoim klimatem, grywalnością, fabułą, żebyście osiągnęli wszystkie swoje cele, zrealizowali wszystkie marzenia, ogólnie żeby ten przyszły rok był naprawdę świetny. Trzymajcie się, najlepszego.
Graczu miły, życzę Ci, aby Twoje zwierzęta w Wigilię przemówiły, żebyś wraz z rodziną zjadł pyszny barszcz z uszkami, po czym na spokojnie obcował z ulubionymi grami. Pod choinką życzę wielu gier, a nie składaka, życzy Johnny, członek Gieromaniaka.
Czas świąt jest wyjątkowy dla każdego. Spotkanie w gronie rodziny, wykwintna kolacja, wypatrywanie pierwszej gwiazdy na niebie, czy też subtelne podniecenie na myśl, co dostaniemy pod choinką. Wiele z tych tradycji odchodzi powoli w zapomnienie, lecz właśnie takie święta pamiętam z dzieciństwa i właśnie takich chcę Wam życzyć.
Poza tym dobrego zdrowia, szczęścia i pomyślności Wam oraz Waszym rodzinom, aby ten czas był wyjątkowy dla Was, podobnie jak i dla mnie. Pragnę także podziękować Wam, drodzy czytelnicy oraz współpracownikom, za to, że jesteście z nami już prawie od 6 lat, ponieważ bez Was nie byłoby nas. Będziemy robić wszystko, aby nie zawieść Waszych oczekiwań. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego życzy Robert Trzos.
Dzień, w którym dostajemy prezenty, jest dla nas dniem wyjątkowym. Czas świąteczny spędzamy z rodziną i czujemy jej prawdziwą miłość. Prezenty i rodzinna miłość to dwie istotne cechy, które towarzyszą nam w świątecznej atmosferze. Już bez zbędnego przedstawiania całej sytuacji chciałbym Wam złożyć życzenia, w których życzę Wam dużo szczęścia, radości, miłości. Nie obędzie się oczywiście z prezentami, gdzie życzę Wam ogrom prezentów, jakie tylko sobie wymarzyliście. I oczywiście obfitego stołu i żeby w te święta nikogo nie zabrakło przy wigilijnym stole.
Z okazji Świąt Bożego Narodzenia życzę wszystkim czytelnikom Gieromaniaka oraz ich najbliższym wesołych, pogodnych i białych świąt spędzonych w rodzinnym gronie oraz wymarzonych gier pod choinką. Niech nowy rok przyniesie Wam same szczęśliwe chwile, sukcesy oraz jak najciekawsze teksty w Gieromaniaku, ponieważ zasługujecie na nie. Dziękuję za cały rok spędzony razem z nami.
Cześć, z tej strony Firestorm. Tutaj miał być jakiś ciekawy wierszyk albo ogólnie coś oryginalnego, jednak jako że świąteczne lenistwo już mi się udziela, to chciałbym wam po prostu życzyć dużo nowych i ciekawych tytułów w przyszłym roku, żebyście mogli w nie oczywiście zagrać, nowych technologii, które będą jednocześnie i dobre, i tanie, i oczywiście zakończenia wojen platformowych oraz żebyście mogli się nagrać w przyszłym roku ile chcecie i jednocześnie nie byli uzależnieni od konsoli komputera. Tak więc dużo fragowania, budowania i zdobywania w czasie tych świąt i wesołych. Cześć!
Dziś świąteczny czas, dzwony biją w las. Mały karpik się uśmiecha, wnet na pierwszą gwiazdkę czeka. Uszka dziś się przysłuchują, jak kolędę podśpiewują. Barszczyk pięknie jest czerwony i jak zwykle zawstydzony. Zdrowych, ciepłych i pogodnych życzę wszystkim świąt radosnych.
Ho, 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 witajcie, Jokera dzisiaj nie ma z nami, jednak chciałem złożyć wszystkim gieromaniakom, jak i wszystkim osobom, które oglądają GieroTV, najserdeczniejsze życzenia z okazji Świąt Bożego Narodzenia, aby 2011 rok był lepszy od poprzedniego i więcej ukazywało się innowacyjnych tytułów, bo jak wiemy, w 2010 nie było tego zbyt, zbyt, co prawda wiele. A kiedy pytają mnie, czy chciałbym, aby GieroTV rozrosło się do konkurencyjnych rozmiarów, odpowiadam tak. Chciałbym i mam nadzieję, życzę sobie tego i Afganowi, abyśmy doszli na ścieżkę profesjonalizmu. Także trzymajcie się ciepło. Tfu, nażarłem się kurwa chwaty jakiejś. Tfu.
Tak, a więc wracając do sedna sprawy, życzę sobie i Afganowi, abyśmy weszli na nową ścieżkę profesjonalizmu, bo prawda, coraz więcej filmików się ukazuje w coraz lepszej jakości. Mamy nadzieję, że będziemy na każdych ważnych targach na świecie i w Polsce. Możecie liczyć na nasze relacje. Jeszcze raz smacznego karpia, wesołego jajka, mokrego dyngusa, czego sobie nie zapragniecie. No a Sylwestra niekoniecznie pamiętajcie, bo uwierzcie, czasami nie ma czego pamiętać. Ja lecę rozdawać prezenty, trzymajcie się, pa! A wata w dupsko mi jeszcze nie naleciała, tylko kurna mać. Fu, he.
I to wszystko, co dziś dla Was przygotowaliśmy. Mam nadzieję, że przez następny rok także będziecie z nami. Ze swojej strony życzę Wam wesołych świąt, wszystkiego najlepszego i naprawdę dużo gier, dużo czasu, żeby grać w te gry, jeszcze lepszego Sylwka. Zapraszam Was także od stycznia na naszą nową odsłonę i stronę, która już jest w przygotowywaniach. Mam nadzieję, że w następnym roku także będziecie z nami. Do usłyszenia już w styczniu. Cześć!